Cześć, tu Ola ze Strixa. Jeśli myślisz o rozwoju swojego sklepu internetowego, to prawdopodobnie rozpoczęcie sprzedaży cross-border to kolejny krok. Dzisiaj opowiem o sprzedaży międzynarodowej i o tym, jak platforma Shopify może Wam w tym pomóc. A uwierzcie mi, ma naprawdę sporo do zaoferowania. Zacznijmy od podstawowego pytania. Dlaczego w ogóle warto myśleć o sprzedaży międzynarodowej? Rynek e-commerce w Polsce jest już całkiem dojrzały. Rośniemy, to prawda, ale rynki zagraniczne często rosną jeszcze szybciej. Według danych z 2024 roku globalna wartość rynku cross-border e-commerce to już prawie 2 miliardy dolarów, a prognozy mówią, że w ciągu kolejnych kilku lat ta wartość może się nawet podwoić. To naprawdę ogromny kawałek tortu, który czeka na podzielenie. Czasem wystarczy jeden dobrze dobrany rynek, żeby Twoje przychody wzrosły o kilkadziesiąt procent. A co ważne, konsumenci coraz częściej kupują produkty z zagranicy. W krajach Unii Europejskiej klienci nie boją się już, że paczka nie dojdzie, bo prawa konsumenta działają w całej Unii. A Wy, jako sprzedawcy, macie dostęp do nowoczesnych narzędzi, które ten proces maksymalnie upraszczają. I tu właśnie wchodzi Shopify. Dlaczego Shopify jest tak dobrym wyborem do sprzedaży międzynarodowej? Bo to platforma, która kompleksowo wspiera ekspansję zagraniczną. Shopify oferuje nie tylko podstawowe funkcje sklepu internetowego, ale też szereg zaawansowanych narzędzi, które ułatwiają wejście na nowe rynki i zarządzanie sprzedażą w różnych krajach. Przyjrzyjmy się bliżej tym możliwościom. Zacznijmy od Shopify Markets. To kluczowe narzędzie dla każdego, kto myśli o sprzedaży międzynarodowej. Wyobraźcie sobie, że możecie stworzyć unikalne doświadczenia zakupowe dla klientów z różnych krajów, a wszystko to zarządzane z jednego panelu administracyjnego. Dzięki Shopify Markets możecie na przykład ustawiać różne ceny dla różnych rynków. To bardzo ważne, bo przecież siła nabywcza w różnych krajach jest inna. Możecie dostosować ceny do lokalnych warunków i konkurencji, co pozwoli zoptymalizować marżę i zwiększać konkurencyjność. No i oczywiście prezentowanie różnych wersji sklepu dla różnych klientów. Możecie dostosować język, walutę, promocję, a nawet wygląd sklepu do preferencji klientów z danego kraju. To naprawdę robi różnicę, gdy klient widzi sklep w swoim języku i ze swoimi preferencjami.
Nie zapominajmy o tłumaczeniu sklepu. Shopify oferuje integrację z aplikacjami do tłumaczeń, dzięki czemu łatwo przetłumaczysz treści sklepu na języki docelowych rynków. A na koniec ustawienie lokalnych domen. Możecie mieć oddzielne domeny dla różnych krajów. To nie tylko poprawia SEO, ale też buduje zaufanie klientów, którzy widzą, że Twój sklep jest lokalny. Teraz przejdźmy do kwestii płatności. W końcu to jeden z kluczowych elementów udanej sprzedaży międzynarodowej. Shopify oferuje wbudowany system płatności, który bardzo ułatwia ten proces. O Shopify Payments już krótko opowiadałam w jednym z poprzednich odcinków. Dzięki Shopify Payments możesz przyjmować płatności w lokalnych walutach, co dla klientów oznacza wygodę i eliminuje koszty przewalutowania po ich stronie. Dodatkowo masz możliwość integracji z różnymi bramkami płatności. Dzięki Shopify Payments możesz zintegrować inne popularne bramki, takie jak Klarna czy Adyen. To ważne, bo klienci w różnych krajach mają różne preferencje płatnicze. To jeszcze nie wszystko, bo dzięki Shopify możecie też w kilka chwil zainstalować aplikacje, które usprawnią sprzedaż międzynarodową. Możemy tu wymieniać na przykład aplikacje do tłumaczenia treści na stronie, automatyzacji marketingu, zarządzania logistyką i wysyłką, czy wielojęzycznej obsługi klienta. Shopify dostarcza również szczegółowe raporty i analizy sprzedaży międzynarodowej. Możesz monitorować, które rynki są najbardziej dochodowe, jakie produkty sprzedają się najlepiej w danym rynku, jakie są preferencje zakupowe klientów z różnych regionów. To kluczowe dane do optymalizacji strategii sprzedaży i podejmowania lepszych decyzji biznesowych. Dzięki tym zaawansowanym narzędziom Shopify staje się kompleksową platformą do sprzedaży międzynarodowej, która pomaga firmom każdej wielkości skutecznie rozwijać się na nowych rynkach. Podsumowując, cross-border e-commerce nie jest już tylko dla wielkich marek. To realna opcja dla sklepów średniej wielkości, które chcą rosnąć. A Shopify to platforma, która daje Ci ogromne możliwości, żeby ten proces ułatwić. Jeśli chcesz wiedzieć dokładnie, jak skonfigurować Shopify Markets, jak ogarnąć tłumaczenia, podatki i inne aspekty sprzedaży międzynarodowej, koniecznie obejrzyj kolejny odcinek, w którym pokażę, jak to działa w praktyce. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym filmie.